Oto drugi odcinek z historii ludzkości. W tych czasach największym wrogiem człowieka była mysz. Trudniej było ją pokonać. Ale był kot, który na szczęście był mega godem w takich rzeczach. Oho. No więc tak zawitał kot w rodzinie. Wioska była perfekcyjna, że aż inni ludzie chcieli do niej przychodzić. Inni ludzie zbudowali swoje domy i wszyscy żyli razem, a skoro żyli razem, musieli się porozumiewać. Dzień dobry, jestem Pyrpeć. A ja jestem pieseł, a ja koteł, a ja jestem Szanker. Tak właśnie. A ja jestem maluch. Hmm. Hej, dasz mi tą dzidę? Ale jak dam ci trzy jabłka? Hmm, no dobrze. I tak powstał handel. Dziękuję. Ja też tak chcę. Czy dasz mi wszystko, ja ci dam nic? Nie? O, jestem głodny. Hmm? <laughs> Czem? Hej! Wygnam cię! Ten maluszek musiał przechodzić przez niebezpieczne dżungle, gorące pustynie Sahary, Morze Śródziemne, gdzie były sztormy. I też więc musiał pierwszy wypłynąć jako pierwszy człowiek na świecie. Musiał wypłynąć w świat łódką, a potem przez lodowatą Europę poszedł na północ. Jak ja wyglądam? Pora zmienić styl. Pff, żelazo. Od teraz mój lud nazywa się lud wikingów. Mam całą armię. A my przetapiamy żelazo. I wypływamy jako pierwsi. A skoro wypływamy, to przejmiemy cały świat. Od Norwegii, całą Europę. Tak. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Och, dobra, znudziło się. Płyniemy do Ameryki. No dobra, ile razy mam ci powtarzać? Ty tak, a ty szybciej, no ty głupcze, jak możesz tak robić? Ja ci rozkazuję, nie płacę ci za to, ty głupcze, szybciej, normalnie. Czy ja muszę wszystko robić sam? Tut, tut. Dobra, szefie, co teraz robimy? Ja wiem, wracamy się do Afryki, żeby się zemścić na moich wrogach.
Nudy.
Eee. Już wiem, wyprowadźmy się. Tylko jakim zwierzęciem by tu pojechać w świat? Mną, mną. Okej, ale zrobimy to w następnym odcinku. Pa!